A teraz pojawia mi się pytanie, czy Bitcoin osiągnie poziom czterdziestu tysięcy dolarów. Na to pytanie odpowie nam Marek Jóźwiak, Jóźwiak, przepraszam. A ja was zapraszam na kolejny Krypto Czwartek. Witaj, Arku. No i mam nadzieję, wracasz do nas z dobrymi wiadomościami.
Witaj. Tak, zgadza się. Wracam z bardzo właściwie, można by powiedzieć, dobrymi wiadomościami, dlatego że z jednej strony widzimy, jak Bitcoin zyskuje na wartości, ale z drugiej strony to, co cieszy i napawa optymizmem na przyszłość, to są dane gospodarcze, które fundamentalnie mogą wspierać wzrost tej hossy w perspektywie kolejnych miesięcy, a być może nawet kolejnych kwartałów, więc zdaje się, że przed Bitcoinem i przed wieloma altcoinami tak naprawdę te najbliższe miesiące będą przebiegać bardzo, bardzo optymistycznie. Już w poprzednim tygodniu, w poprzednim Kryptoczwartku mówiłem co nieco na temat danych z rynku pracy w Stanach Zjednoczonych. Wówczas wskazywaliśmy na nieoczekiwany wzrost bezrobocia w Stanach Zjednoczonych, co dla aktywów ryzykownych jest informacją bardzo pozytywną, dlatego że pogorszenie kondycji na rynku pracy w Stanach Zjednoczonych zwiększało wówczas bardzo wyraźnie prawdopodobieństwo, że amerykańska Rezerwa Federalna nie odważy się już na kolejną podwyżkę stóp procentowych, co w naturalny sposób przybliża nas do rozpoczęcia cyklu ich obniżek, a to w konsekwencji powinno być pozytywne, powinno zwiększać apetyt na ryzyko i windować nam notowania aktywów ryzykownych, takich jak akcje czy też kryptowaluty. W tym tygodniu do danych z rynku pracy dołączyły także dane dotyczące inflacji konsumenckiej. One również z perspektywy aktywów ryzykownych okazały się niezwykle optymistyczne, dlatego że dynamika wzrostu cen w ujęciu miesiąc do miesiąca, więc w październiku w stosunku do września, uplasowała się na poziomie zera procent. Jeżeli chodzi o odczyty z kolei w ujęciu rocznym, więc w październiku w stosunku do października ubiegłego roku mieliśmy bardzo wyraźny spadek dynamiki wzrostu cen. Tutaj ekonomiści i tak już byli pozytywni, już zakładali, że inflacja spadnie z poziomu trzy przecinek siedem procent raportowanego we wrześniu do trzy przecinek trzy procent raportowanego w październiku, a ona finalnie spadła do trzy przecinek dwa, więc jeszcze bardziej niż oczekiwano. Ten odczyt w ujęciu miesięcznym też spadał bardziej niż oczekiwano, więc widać, że dynamika wzrostu cen jednak spada szybciej w Stanach Zjednoczonych, a to w połączeniu z nieco gorszą kondycją rynku pracy zwiększa prawdopodobieństwo już nie tylko na to, że Rezerwa Federalna nie podniesie stóp procentowych, ale że być może szybciej niż oczekiwano jeszcze kilka miesięcy temu zdecyduje się rozpocząć cykl obniżek stóp procentowych. I teraz jak zerkniemy sobie na oczekiwania rynku dotyczące przyszłych decyzji monetarnych amerykańskiej Rezerwy Federalnej, to zauważymy, że rzeczywiście te oczekiwania bardzo wyraźnie się zmieniły. Przypomnijmy, że jeszcze kilka miesięcy temu Rynki finansowe wyceniały, że na pierwszą obniżkę stóp procentowych w wykonaniu Rezerwy Federalnej czekać będziemy musieli przynajmniej do drugiej połowy przyszłego roku. Oczywiście w dalszym ciągu usłyszeć można głosy niektórych ekonomistów wskazujące, że Rezerwa Federalna nie odważy się obniżyć stóp procentowych przed dwa tysiące dwudziestym piątym rokiem. Rynki finansowe patrzą na te kwestie jednak zupełnie, zupełnie inaczej. I oczywiście na sto procent na ten moment wycenia się, że zarówno w grudniu, jak i w styczniu Fed zdecyduje się utrzymać stopy procentowe. siedemdziesięciodwuprocentowe prawdopodobieństwo daje się, że w marcu również te stopy zostaną utrzymane. Natomiast na ten moment mamy już prawie pięćdziesiąt procent szans na to, iż z początkiem maja Rezerwa Federalna być może zdecyduje się na pierwszą obniżkę stóp procentowych. To jest wyraźna zmiana, jeżeli do tej pory liczyliśmy na pierwszą obniżkę być może w lipcu, być może w sierpniu ubiegłego roku, a teraz mówimy o tym, że może ona nastąpić już z początkiem maja przyszłego roku, więc wyraźne przesunięcie kilka miesięcy do przodu. I teraz jeżeli do tego wszystkiego weźmiemy pod uwagę, że rynki finansowe wyceniają wszelkiego rodzaju wydarzenia z wyprzedzeniem, czyli nie będą czekać z ewentualnymi wzrostami na rynku akcji czy ze spadkami na notowaniach dolara amerykańskiego, aż Fed rzeczywiście ogłosi tę decyzję o obniżeniu stóp procentowych, tylko będą te działania wyceniane z kilkumiesięcznym wyprzedzeniem, nie powinno nas dziwić to, co dzieje się na notowaniach chociażby dolara amerykańskiego, który jak widzimy w perspektywie od początku listopada jest najsłabszą spośród walut grupy G osiem, traci najbardziej w stosunku do dolara nowozelandzkiego, euro i australijskiego, natomiast ogólnie wypada najsłabiej, słabo wypada także oczywiście w stosunku do polskiego złotego. W tym samym czasie bardzo wyraźne wzrosty notowane są i na rynkach akcji, bo czy to amerykańskie indeksy, czy to ten technologiczny Nasdaq, czy S and P pięćset, ale także niemiecki indeks DAX także w ostatnim czasie notowały bardzo wyraźne wzrosty. Nawet polski WIG dwadzieścia sięgnął jednego z najwyższych poziomów od lat, a WIG zahaczył o nowe A T H. To nowe A T H oczywiście nie zostało ustanowione, natomiast otarliśmy się i bardzo, bardzo niewiele nam do tego brakowało. Patrząc więc w perspektywy dla rynku kryptowalut, można oczekiwać, że ten wzrost, który obserwujemy na przestrzeni przede wszystkim ostatnich dwóch miesięcy, choć prawda jest taka, że Bitcoin zwyżkuje już od drugiej połowy listopada ubiegłego roku i w tym czasie podrożał o sto czterdzieści pięć procent, że to nie jest koniec, że to nie jest nawet połowa. Właściwie z tej perspektywy możemy mówić o tym, że Bitcoin rzeczywiście od wielu miesięcy wzrasta. Natomiast w mojej ocenie za rok będziemy mówić o tym, że to, co tutaj obserwowaliśmy, było tak naprawdę tylko początkiem przed nieco większym, bardziej dynamicznym rajdem wzrostowym, wskutek którego Bitcoin nie tylko wzrośnie do tych wspomnianych już dzisiaj czterdziestu tysięcy dolarów, bo ten pułap cenowy być może uda się osiągnąć jeszcze przed końcem tego roku, natomiast w przyszłym roku w mojej ocenie szanse są bardzo duże na to, że osiągniemy nowe A T H. Czynników za tym przemawiających jest oczywiście zdecydowanie więcej niż tylko e, potencjalny cykl luzowania polityki monetarnej przez amerykańską Rezerwę Federalną.
Nie można oczywiście zapominać o przyszłorocznym halvingu, który oczywiście historycznie to nie daje żadnej gwarancji, ale historycznie wpływał na wzrost kursu notowań pierwszej kryptowaluty. No i jest jeszcze jeden czynnik, jeden aspekt, a mianowicie oczekiwane od dawna zatwierdzenie wniosków o utworzenie funduszy E T F bazujących na cenie spot Bitcoina. To jest to wydarzenie, co do którego można powiedzieć, że odczucia są mieszane. Z jednej strony pojawienie się takiego instrumentu może napędzić apetyt i adopcję instytucjonalną. Ten kapitał instytucjonalny może na rynek kryptowalut zawitać, windując notowania pierwszej kryptowaluty, natomiast trzeba zdawać sobie sprawę z tego, jak inwestorzy instytucjonalni mogą podejść do tego aktywa, bo być może uznają, że Bitcoin jest po prostu za drogi i nie tyle, że nie będą chcieli w niego inwestować, co będą chcieli w niego inwestować, ale po niższych cenach. W konsekwencji pierwsza reakcja rynku jest dość niepewna i być może do dojdzie nam do jakiegoś krótkoterminowego spadku, natomiast w ogólnym rozrachunku, patrząc z perspektywy to zarówno z punktu widzenia analizy technicznej, jak również z punktu widzenia analizy fundamentalnej, Bitcoin jak najbardziej zdaje się mieć przed sobą dość dobre perspektywy na wzrost. Oczywiście bądźmy realistami, nie czarujmy się, prawdopodobnie nowego A T H przed końcem tego roku Bitcoin nie ustanowi, natomiast osiągnięcie go w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym wydaje się już jak najbardziej prawdopodobne. Żeby nie ograniczać się tylko do Bitcoina, zerknijmy sobie też na to, co dzieje się na notowaniach innych projektów. Tu oczywiście widzimy kurs Ethereum. Bardzo ładny wzrost przede wszystkim obserwowany był od połowy października do pierwszej połowy listopada. Szczyty ustanowiliśmy dziewiątego dziesiątego listopada, kiedy kurs Ethereum zbliżył się w rejon dwa tysiące stu pięćdziesięciu dolarów, co było najwyższym poziomem od połowy kwietnia bieżącego roku. Tam pojawiła się reakcja podażowa i w teorii, gdyby ta wyprzedaż była kontynuowana, kurs E T H mógłby zmierzać nawet w rejon tysiąca ośmiuset sześćdziesięciu dolarów. To się nie wydarzyło. Widzimy, że choć kurs tej kryptowaluty osunął się w pewnym momencie nawet poniżej dwóch tysięcy dolarów, to w trakcie wczorajszej sesji pojawiła się naprawdę wyraźna reakcja popytowa, która doprowadziła do powstania formacji objęcia bessy. W związku z czym być może korekta już nam się nie pogłębi i za chwilę także Ethereum wróci na ścieżkę wzrostów, a wyjście ponad granicę dwóch tysięcy stu pięćdziesięciu dolarów mogłoby napędzać dalszą zwyżkę w rejon dwóch tysięcy trzystu pięćdziesięciu dolarów albo dalej zdecydowanie, zdecydowanie wyżej. Z mojej strony to było na tyle, jeżeli chodzi o to, co miałem przygotowane dla Państwa na dzisiaj. Tak jak wspomniałem, podsumowując jeszcze, perspektywy dla rynku kryptowalut wyglądają dobrze i to zarówno z perspektywy analizy technicznej, jak również z perspektywy fundamentów, bo te oddziałują raczej na niekorzyść dolara amerykańskiego, a na korzyść aktywów ryzykownych, w związku z czym nie ograniczamy się tu tylko do pozytywnych sentymentów wokół rynku wirtualnych aktywów, ale także prawdopodobnie dość spore, dość sporo optymizmu widoczne będzie w najbliższym czasie również na rynkach akcji. Miejmy nadzieję, że na warszawskim parkiecie także.